Siemanko, witam w kolejnym odcinku z serii Zakupy na eToro. Od razu przejdziemy do sedna, czyli tak naprawdę do portfela. Jak widzicie, trochę się dzieje, trochę zieleni, trochę czerwieni, ogólnie na zysku. Jeżeli chodzi o ostatnie zakupy, no to tak to właśnie wygląda. Jak się nie mylę, to kupowaliśmy CAH, no i jest na delikatnym dołku. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, no to już sobie spółkę upatrzyłem, mianowicie będzie to spółka Chevron. No i jeżeli chodzi o tę spółkę, no to w dniu mamy lekki wzrost, w skali tygodnia prawie procent wzrostu, w skali miesiąca mamy prawie 4% spadku. W 6 miesięcy mamy 14,5 prawie, w roku 1,5, 3 lata minus 11,5, no i całorocznie, znaczy od początku, czyli maksymalny okres czasu, no to mamy 166%. W trzecim kwartale końcówka będzie jeszcze publikacja wyników. Jeżeli chodzi o samą spółkę, jest to zintegrowana korporacja energetyczna, która zajmuje się poszukiwaniem, wydobyciem, transportem i rafinacją ropy naftowej oraz gazu ziemnego. Oprócz tego firma zajmuje się też marketingiem i dystrybucją paliw, produkcją środków smarnych oraz wytwarzaniem energii elektrycznej i geotermalnej. Z rzeczy istotnych dla mnie oczywiście zakładka finanse, dywidenda jest, procent dość wysoki, więc jak najbardziej moje kryteria są tutaj spełnione. Z ważnych rzeczy, no to tutaj jest 6 analityków, którzy prognozują cenę do 168 dolarów. Także nie pozostaje nic innego, jak zrobić zakup za klasyczne 50. Zlecenie poszło. Mamy to w portfelu. Pytanie gdzie? Oczywiście aktualnie na razie bez straty i zysku, aczkolwiek już widzimy, że po zakupie standardowo <laughs> idzie w dół. Także to wszystko w tym materiale. Jeżeli macie jakieś fajne spółki, dajcie znać w komentarzu i widzimy się w następnym nagraniu. Dzięki.